Gdzie ty byś chciał pójść, powiedz? Tak daleko byś poszedł, jakbyś umiał chodzić? Tak daleko byś poszedł? No gdzie ty tymi nogami już chcesz iść? Gdzie ty chcesz iść? No gdzie ty chcesz iść? Tak, tak będziesz biegł. Tak będziesz biegł szybko? Tak szybko, tak szybko. Ale gdzie ty będziesz biegł? No, gdzie ty będziesz chciał iść, jak będziesz umiał chodzić? Tam? Tam pójdziesz? Tam pójdziesz? Ale masz języczek, ale języczek masz, no. O, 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 ojejku, Stasiu potrafi języczek wyciągać na zewnątrz. Będzie teraz wszystkim język pokazywał, tak? No. O, jak pięknie. No. No, gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz, Bobasku? No, powiedz nam coś jeszcze na koniec już. No, powiedz nam coś na koniec. Bobasku? Bobasku malutki? No, super. Do widzenia, tak? Papa. Papa, do widzenia. No. No, długie pożegnanie. Tak, super. To pozdrawiamy wszystkich, tak?